Siema, tu Polska Games. I tak, to znowu ten Polska Games, który mówi z jakimś losowym gameplayem w tle, oczywiście moim, i mówi o jakichś sprawach dotyczących kanału. Tym razem to jest naprawdę bardzo ważne, więc proszę, dajcie mi te kilka minut, proszę, wysłuchajcie mnie. A więc, mój kanał przeszedł przez kilka bardzo ważnych faz. Pierwsza polegała na takim na pierwszej styczności z byciem, można powiedzieć, youtuberem, albo pierwszej styczności z nagrywaniem na YouTube'a. Uczyłem się tych podstaw, czyli witania, żegnania, prowadzenia jakiejś narracji w nagrywaniu. Potem ta druga faza po prostu polegała na głównie szlifowaniu tego, czego się nauczyłem i oczywiście w tych trzech rzeczach, o których już powiedziałem wcześniej. Ale trzecia faza była jedna z ważniejszych, ponieważ to jest ta faza, w której wróciłem z montowaniem i miniaturkami robionymi w profesjonalnym programie. I teraz jak już umiem prowadzić kanał, to postanowiłem, że zrobię sobie świeży start, czyli zrobię nowy kanał, na którym będę od teraz wrzucać filmy i które będą, myślę, że jeszcze bardziej quality edytowane, bo mam nowy program, będę się go uczyć. Znalazłem 38-minutowy tutorial, bo to jest masakra, on tam ma naprawdę dużo opcji, więc filmy będą o wiele lepsze. I zachęcam was, te osoby, które mnie oglądają, żeby tam poszły, zasubskrybowały. Po prostu, żeby dostawały powiadomienia o moich najnowszych filmach na tym nowym kanale. Starego nie musicie odsubskrybowywać, tak jakby to zależy w sumie od was. Bo on pozostanie, spokojnie. To będzie takie moje archiwum. Lecz chciałbym zacząć od nowa. Więc dzięki za bycie tutaj ze mną i mogę nawet z góry już podziękować za zasubskrybowanie do nowego kanału. I trzymajcie się. Życzę wam miłego dnia. Pa, pa!